I ja nie wchodzę w to, nie mówię, że masz wyrzucić pszenicę, czy masz wyrzucić mięso, czy masz wyrzucić cokolwiek innego, bo jedz, ale z umiarem. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz.
No to już cię wszyscy pokochają właśnie, że <laughs> jedz wszystko, ale z umiarem.
Tak, ale słuchaj, no my nie urodziliśmy się po to, żeby się zamknąć i wyrzucić mięso i jeść tylko roślinki albo jeść tylko soję, bo niektórzy są fanatykami soi. Ja nie bronię nikomu soi, tylko niech się dowiedzą, jak ona jest uprawiana, że ona jest modyfikowana genetycznie, że ona jest pryskana glifosatem i tak dalej, że ona ma hormony żeńskie, które wpływają negatywnie i dla mężczyzn, i dla kobiet na całą gospodarkę hormonalną. I tu można by argumentów podawać, myślę, że dużo i ty o tym jesteś świadom i ja, więc, ale tutaj przejdźmy do tego, co jest ważne, clue tego jedzenia i pożywienia. Wiesz, od pewnego czasu właściwie gdzieś to wyszło w trakcie tego, jak pracowaliśmy nad tym swoim dzieckiem, żeby to dziecko było odkwaszone.